Dzień dobry, witam serdecznie. Dziś, tak jak mówiłem, jest piątek. Nie pamiętam który, dla mnie to nieistotne. Jesteśmy w Borach Tucholskich yy, w okolicy Czerska. Na grzybach tam, gdzie zawsze. Rano przyjechaliśmy. Rano przyjechaliśmy, jechaliśmy, to było pięć stopni. Na razie takie grzybki. Nie za wiele, żona ma podobnie. Grzybów jest mało. Zimna noc i zimne noce, tych grzybów będzie coraz mniej. O Amerykańcach już nie ma co marzyć oczywiście. O tych złotoborowikach, bo złotoborowiki to, to jest typowo letni grzyb. Także nie spodziewam się dzisiaj znaleźć. Znaleźliśmy, tak jak mówię, kilka prawdziwków. Żona znalazła tam chyba dwie czy trzy miodówki. Kilka koźlarzy mamy. No i trochę podgrzybków, trochę maślaków, no i trochę prawdziwków. Tak wszystkiego po trochu, czyli w sumie mamy grzyby dla smaku. Dzisiaj będzie chyba raczej krótka relacja. Grzybów naprawdę jest malutko, mniej niż tam w, w tych sztumskich lasach, co byliśmy ostatnio. Ostatnio tu w ogóle coś się, yy, jakaś strefa się popierniczyła. Ach. Strefa się popierniczyła, powiem wam, klimatyczna. I jest, są zimne noce. Ostatnio byłem na rybach, to też powiem wam, że jechałem nad wodę, to było pięć stopni. Także to nie jest rewelka. No i co wam powiem? Białej ryby nie złapałem. <clears throat> Znaczy, złapałem cztery takie większe płotki, ale postanowiłem, że <clears throat> będzie no kill i wpuściłem je z powrotem. Niech sobie pływają, bo nie pokaleczyłem. Łowię głównie na haki bezzadziorowe. Także, także widzicie, jak jest.
Tutaj byliśmy krótko przed siódmą. I tak wam mówię, zimno, zimno, zimno. Co to jest? Sporo grzybów jest spleśniałych, takich, że nie ma sensu ich zbierać. Tak jak mówię, sporo jest też niemek, a podgrzybków jak na lekarstwo. Ani podgrzybków, podgrzybków jest mniej niż prawdziwków. O, tak wam powiem. A jak są, to też są tak nie za bardzo. O, tutaj mam chyba jednego podgrzybka. Nie, niemka. To jest niemka. Młoda. Ja już myślałem, że podgrzybeczek będzie malutki. Nic pozostaje, jeżeli temperatury w nocy się nie podniosą, no to dam sobie na luz. O, jest miodówka. Widzicie? Tak wygląda miodówka. Tak wygląda miodówka. O, chyba będzie zdrowa, bo jedną miałem robaczywą. O, zdrowa. Żona tutaj niedaleko też prawdziwka ładnego znalazła. Także może uda się pełen kosz nazbierać, a może nie. Zobaczymy. Trudno powiedzieć. Trzeba po prostu szukać. No mówię, że jak, jak nie będzie, jak się nie ociepli, to po prostu nie będzie sensu już na grzyby przyjeżdżać, no bo tutaj gąsek nie ma. Bo jeszcze jakby były gąski, to bym za gąskami przyjechał. No, są miodówki. Dwie miodówki, widzicie? Dwa miodówki. Będziemy miodówki zbierać. Miodówka twarda jest. O. Czy to jest... Nie, to jest sitak chyba. Nie jestem pewien. Chodź zobacz. Chodź zobacz, czy to jest miodówka, czy to jest sitak. Bo nie jestem pewien na sto procent.
Nie wiem, czy to są sitaki, czy to są miodówki. Ale chyba sitaki, zobacz.
Nie, miodówka.
To jest miodówka?
Tak, możesz brać. Ja też teraz niedawno znalazłam. Mhm.
Ja tak na miodówkach to się, powiem szczerze,
Miodówka, miodówka ma ciemne.
tak, nie,
Sitak ma jaśniejsze.
nie znam. No, tutaj coś jest. Stary podgrzybek, ale już go nie będę ruszał.
Te liście trzeba poobchodzić, bo tu może być, mogą być trafi.
Mogą być.
Mhm. No, w tamtym roku to pięknie miałam. Mhm.
Ile tu miałaś w tamtym roku?
Oj, było. Trochę ich było.
Dwa?
Nie, więcej miałam.
Trzy?
Tylko to miodowa, to czekaj. Niemka chyba.
Niemka.
Niemka, ale zobaczę, bo jeżeli jest zdrowa, to sobie wezmę, bo parę wezmę.
Niemek jest sporo. Szczególnie tam na brzegu. Teraz ostatnio razu obchodziliśmy brzegiem, to była cienizna. A teraz chodzimy tak, bli-, tak głębiej trochę w lesie.
Ale mam kurę.
Kurę?
No.
A może to jest osioł?
<laughs> Ale ładna, jaka duża, zobacz.
O,
No.
no mogą być kurki. Zaraz pójdziemy, bo tam coś widzę, ale to pewnie też Niemka będzie. Mówię, zimne noce są. Grzybnia nie pracuje. Tak, Niemka tam jest. A myślałem, że może kurde coś większego. Bo tutaj te duże prawdziwki, co mam, to małe były robaczywe, a duże... O, nie, to też jest Niemka. Kurde, ja już myślałem, że borowik. Taki duży, zobaczcie. Ale tam jest miodówka. Chyba. Jest miodówka. Suchawa taka, ale weźmiemy. Nie, robaczywa.
No, tu taki o, podwinięty. Czy, tak krzakory trzeba wejść. Tam gdzie mieszkałem koło Kwidzyna, to właśnie w takich niskich krzakorach tam były graby i buki. Tam najwięcej prawdziwków znajdywałem. Tam coś jest, ale nie wiem co to jest. No, chyba tam pójdę. Zobaczę. Ale to jest chyba Niemka. No tutaj. No to są Niemki. Niech sobie rosną. Żona tam kilka bierze zawsze do smaku. Bo tak jakbyśmy zbierali Niemki, to już byśmy mieli, kurde, już byśmy do domu jechali. Byśmy mieli pełne wiadra. A tak? Ty zobacz, co to jest? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, zobacz, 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 zobacz. Widzisz go?
Nie.
Kurwa ślepa. Tam w stronę drogi leci. Zobacz, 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 zobacz.
No.
Co to jest?
Pies jakiś, nie wiem.
Nie, to nie jest pies.
Nie wiem, co to jest. Jakiś zwierz, ale jaki, nie wiem. Kot jakiś?
Nie, to nie był kot.
Czy to jak wilk?
Co? Wilk też to nie był.
No to tam dalej, widzisz. W głąb.
Idę na drogę, zobaczę.
Biegł znowu i słyszała.
On był wielkości borsuka.
No tak, to szło, ale co to było, to nie wiem.
Ciemne coś takiego.
No, takie ciemne coś.
Siwobrązowe.
No. Hmm.
Tam dalej przeleciał. Nie wiem, był jakiś zwierz na krótkich nogach wielkości borsuka, ale taki, takie ciemne umaszczenie miał.
To bardziej nie poruszało się, borsuk to tak jakoś tak inaczej chodzi.
Ani kuna, ani łasica.
Nie wiem, co to było.
To było wielkości takiego y, większego lisa.
No.
Ale to nie był ani wilk, ani pies, ani nic takiego, ani kot. Bo to było za duże i ogon miało puszysty. Ja to widziałem dobrze. Bo to się spojrzało na mnie i uciekło. Gdzieś tam poleciało za drogę.
Tutaj zwierzyna jest, bo po drugiej stronie jest przecinka lasu. I ta zwierzyna jak coś, to właśnie przeszła tutaj. Nie, tam jest za ciemno. Widać, nie padało w tygodniu. Jakby w tygodniu padało, to może by, by coś było. Widzicie, niebe, niemek jest pełno. Surojadki są różowe, tak jak ktoś zbiera, to już, jak ktoś zbiera takie grzyby, już by miał pełen kosz. A wyobraźcie sobie tak w nocy, tak my tam e, czasami spotykamy się w takiej grupie znajomych. Zobaczymy może jak będzie ciepło, to jeszcze w tym roku pustynię błędowską zaliczymy w grupie. Oczywiście survivalowo. Już na dwie, trzy noce. Już się chłopaki domagają, kurde, żeby zorganizować coś. Zobaczymy. Nie wiem jak będzie. No, także... A i, i co wam chciałem powiedzieć? Jeżeli ktoś się interesuje energetyką, energiami lub pracuje z energiami, to proszę zapamiętajcie sobie datę, bo w starych zapiskach yy, znaleźliśmy, widzę podgrzybka, znaleźliśmy, że na obrębie Stożka Ślęży będzie energia bardzo ciekawa, która pojawia się tylko raz na osiemdziesiąt lat. I to są stare zapiski. Yy, Pisane ręką. To nie jest druk, to nie jest książka. O, zobaczcie sobie, mam podgrzybka. Gdzie? Tutaj. Także zapamiętajcie datę. dziewiąty wrzesień dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok Ślęża. Energia. Zobaczymy, bo on taki podejrzany. Nie, tylko ogon miał taki dziurawy. A łepek zdrowy. No ale lepiej przekroić ten łepek i się upewnić. O, mam drugi pod drzewem. Widzicie? Tutaj. Jest takie trochę już... Nie są świeże. Te, te podgrzybki są takie podstarzałe. Tak by świeże jeszcze nie wyrosły. Bo tam jak chodziliśmy w Sztumskim lesie, to tam te czarne łebki to one były świeży, świeżynki. Dwu, trzydniowe. A tutaj to są stare te podgrzybki. Tam kilka młodych mieliśmy takich podgrzybków, ale dosłownie kilka. Albo to był, albo to mogła być wydra, albo bóbr. Bo ryjek miał taki wydry. Wiesz, co to mogło być? Albo wydra, albo bóbr. Podobne. No bo takie, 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 takie było umaszczenie tego. Bo to miało krótkie nogi. To było na krótkich nogach. Także któreś z tych zwierząt.
To jak jenot czy coś?
Jak jenot tam. Jenot, jenot jest podobny do lisa. I jest wysoki na łapach, a to było niskie. Mówię albo bóbr, albo, albo ten, albo wydra. Ale prędzej bóbr.
No tak bóbr daleko od wody.
Jak daleko? Też tu masz. Tam prosto tam, gdzie widzicie koniec drogi, tam zaraz za tą gęstwiną jest Wda. Tam spływy kajakowe. Tam też chodziłem, wam pokazywałem z kamerą kilka razy.
Nie ma nic w liściach. Mm, mm.
Nie ma, no bo zimne noce, co no.
Jo.
I tak cud, że żeśmy trochę nazbierali, no. Bo na tak zimne noce, no to jakby lasy były oblegane, jakby tu ktoś chodził, no to można by było zapomnieć o grzybach.
Ja mam Amerykana.
Tak?
No.
O, co pan powie?
Mam. Proszę bardzo.
Pokaż. To ja tu znalazłem trzy ostatnio.
No.
Pokaż.
Mam.
Tutaj.
No.
O.
Pod spodem.
Złotoborowik.
No.
No to w tym miejscu znalazłem trzy.
No. Widzisz, jednak się, się uchował się.
Szukaj, szukaj na węch. Wiesz co? Ja bym poszedł w tamtą stronę.
A ja nie wiem.
Jak tam nie można... Jak tam nie mo- drugi jest, o.
Hmm?
Ja mam.
O, widzisz? Widzisz?
Widzicie?
Tak podzieliło nas.
O.
Że jeden dla ciebie, jeden dla mnie.
Ja mam złotoborowika.
Tak.
Malucha, bo malucha, ale mam.
Ale jest.
Trzeba szukać, bo one rosną, kurde...
Ale jest. No, hurtowo, jak już zaczynają, to...
One rosną takimi gniazdami. No ja tu trzy wtedy znalazłem w tym miejscu. To nie. No i mówiłem, że nie będzie złotoborowików, a jednak tu, tu się uchowały. Wiesz co? A ja to bym poszedł tutaj w tą stronę teraz.
No, można tam, bo tam nie byliśmy, to może...
No, tam nie chodziliśmy.
No.
Także tędy można by było się przejść. Zobaczyć. Nigdy tam nie chodziłem.
Tą samą drogą?
Słucham?
Nie zawsze tą samą drogą musimy.
Tak.
Tutaj nie byliśmy, a to droga, to można spróbować przejść się, zobaczyć, co tu jest.
Zobacz, czy jest miodówka, czy ona jest dobra.
Co?
To jest miodówka czy maślak?
Może być miodówka. Miodówka. Tak.
O.
Mm. Miłaś.
Tylko podżarta trochę, ale...
Miodówka. No zobaczymy tam coś. Może się coś tam wykroi do jeścia.
O.
Do jeścia.
To są borowiki szatańskie. To dla szatanistów.
<laughs> Mhm.
Bo wiecie, kto zbiera borowiki szatańskie? Szataniści.
No.
Nie sataniści, nie mylić, tylko szataniści. Tędy tą drogą nie, nie chodziłem jeszcze.
Można i zobaczyć, co tu jest. No.
Znaczy nie, kawałek.
No.
Kawałek raz, to chyba ze trzy lata temu.
Mniejsze, żeby były te miemki. Mniejsze, to bym sobie wzięła. Jeszcze może trafny. A teraz jeszcze akurat Rosną, o, tu jest mniejsza, to może sobie wezmę.
O, pokaż, jak Niemka wygląda.
No, albo inaczej płachetka na to mówią.
I bo od spodu. Jak?
Płachetka.
Płachetka.
No.
No i ich rośnie dużo.
No, jest zdrowa, to mogę wziąć.
Także jak, także jak ktoś zbiera, to może przyjechać w Bory Tucholskie i Niemek natnie.
Oj, tu by można było hurtowo.
Tak.
No, akurat sezon jest, to
No i co tu więcej dodać? Zaraz, zaraz kamerę wyłączam, bo mi ręka mdleje.
parę może być. No, tylko że akurat pod słońce.
Pod słońce idziemy trochę.
To będzie szło, no.
No właśnie.
No. To tak nie bardzo.
No. Także jak będzie coś ciekawego, na podsumowanie na pewno dogram.
Tak.
A teraz narka.